Chciałam z tobą porozmawiać na temat seriali Netflix, bo ja wiem, że ty je uwielbiasz.
Tak, uwielbiam, to prawda. Już nie mogę się doczekać, teraz w listopadzie będzie miał premierę kolejny sezon Korony, The Crown, który po prostu jest jednym z moich ukochanych seriali, które uwielbiam. No, oczywiście jest też ich cała masa. Uwielbiamy House of Cards jeszcze kiedyś, wcześniej, bardzo, bardzo lubiliśmy. Uwielbiamy Dom z papieru, Casa del Papel, kochamy. Do tej pory śpiewamy tą piosenkę razem z dziećmi. Wściekła jestem, jak się skończył trzeci sezon. Na północy z nerwów nie mogłam spać, tak mnie zdenerwowali, że to się tak skończyło. Jest wiele takich seriali, które oglądamy, ale też moje konto i konto Radzia bardzo się różni. Naprawdę. Ja oglądam bardzo dużo dokumentów. A Radosław jakichś takich dziwnych filmów o jakichś, nie wiem, mordercach, gdzieś ucieka <laughs> ktoś, coś. Jakieś takie w ogóle, wiesz. Na przykład Radosław ogląda Breaking Bad, a ja nie oglądam. I nie lubię. I jakoś nie byłam w stanie się przebić przez ten serial.
Okej, ale ty tak właściwie to bardzo dużo czasu spędzasz oglądając te seriale, jak nie jesteś w pracy. To takie trochę, może nie to, że uzależnienie, ale rozumiem, że się bardzo mocno wkręciłaś w Netflixa.
Ja bardzo lubię w ogóle oglądać dobrej jakości seriale i teraz one naprawdę są na światowym poziomie i one są na takim poziomie kina. To już jest kino. Przecież serial Sherlock Holmes to są tak naprawdę, każdy odcinek jest pełnometrażowym filmem. I to jest niesamowite, ale to nie jest tylko Netflix, to jest też HBO, które ma niesamowite seriale. Ale tak naprawdę czas, kiedy oglądam, to jest jak jestem w wannie. Słuchaj, to jest taki mój rytuał, który zawsze oddziela moją część dnia pracującą od tej domowej. I ja przychodzę i ja kocham, to jest takie 20 pół godziny dla mnie, które uwielbiam, biorę ze sobą pada, siadam, oglądam, relaksuję się i wtedy mogę, jakby łapię ten drugi oddech dla rodziny.